Hejka, kochani, super, że jesteście. Wiecie co? Chyba ktoś... Ja dziś mam urodziny, a ktoś właśnie dzwoni. Nie wiem, to jakaś chyba paczka.
Hej!
Hej. Patrzcie.
Popatrz, to prezent dla ciebie.
Dzięki. Patrzcie, jakie ładne.
Na twoje urodziny.
Jak? Nie mam żadnego... O, fajne.
Ale chodź, otworzymy go.
Super.
Dobra.
Mm. Ładne. No. Ciepła pewnie.
Bierzemy.
No nie, tak, nie.
Ja sobie się jeszcze jogurcika napiję.
Jak zwykle żarłoczka.
Troszkę kamerkę.
Żarłoczka.
Akurat nic nie jadłam.
Wow! Mogłeś sobie słodycze wziąć, gdy nas nie było. O nie, tata to usłyszał. A teraz zdejmujemy. Kombinujemy. Dobra, ja idę po nożyczki. Ola, ty próbuj.
Czekaj, ja zaraz tu rozstrzygnę. Czekaj, czekaj, niepotrzebne nożyczki. Patrzcie, tu są rzepy.
Mm.
Ja widziałam, ale jeszcze potem pod tym są inne rzeczy.
No, mi się wydaje, że na ciebie by była dobra. Że nie wchodzi w ramiona, tak tutaj.
I trzeba je przeciąć.
No tu czuję, że chyba nie wejdzie mi. Mogę się jeszcze
Ty ich nie widzisz, kobieto, to jest to.
No, ale to za duże.
Jeszcze to jest szczepione.
Nie, nie bij mi dzioba, ała, ała.
Widzisz, są potrzebne nożyczki.
No. Może ja obetnę.
Dobrze, obchodźcie się z nożyczkami bardzo ostro.
No to ty tak jak cieszę.
Fajnie tak już ten
Ale to
Mamo, no,
dekor, no.
nie będzie nawet co, no, to jest.
no, no. Fragmentów niedokładnych nie pokazujemy.
No.
Jeszcze nawet
No nie lubię ten.
<laughs> Czyli takie jak te. Ola.
jest. Ale mi się kleiło, to to nie jest dobre. Jest czternaście dni na
Bo mama, ja powiedziałam no, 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 bo wiesz, bo mama tak nie no, źle, to oni jeszcze zobaczą.
Czekolada będzie, będzie dobre.
Hmm. No co by wam tu powiedzieć? Ten jogurt jest F U W I T A, Fiuwitia.
Rubita.
Firu... Fru,
Fruwa.
Fiu, fiu,
Fruwita. Fruwita.
Weź tam wodę.
Fruwita.
Oj, siadło to taka szybko. Oklaski.
Dobra, a tu są moje.
Brawo.
Daj obciąć.
Przepraszam. Nie wiedziałam, nie wiedziałam, że...
No.
Przejście.
To było przejście, tak zwane.
Słuchajcie, ja nie wiem, kiedy ja to otworzę.
Tata, może nam pomożesz?
No, co trzeba dać?
O tutaj, o to, tylko żebyś nie przeciął kokardki.
Nam tata pomaga.
A co ty chcesz tu kokardką? To rzepa.
Ona jest rozpinana właśnie.
Mm.
Uuu, już jest prawie.
I to jest taka fajna.
No, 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 no. Teraz chyba to. Ale kartki są potrzebne.
A ja sobie...
Yy, czekaj, tylko te kółeczko jest nam potrzebne. Reszta nie. Chyba, że tam było coś ważnego napisane, to to A.
Czekaj, czekaj, resztę nie.
To A.
Otwarte. Jest takie puste, co nie?
To A. To A. Normalnie nie wiesz. Dobra, dawaj. Ja to chcę rozpakować, bo to mój prezencik na moje urodzinki. Przecież
Dobra.
tu jest konfetti. Idealne.
Dobra.
No zobaczymy jak ten.
To ty otwieraj. Sobie tak.
A Ola nagrywa. Nie, Ola, może ja będę o tak otwierać. A ty ten. Otwieram. Może przewrót? Patrzcie!
Ej, to jak na piżama party. Zauważcie.
Ale na dole coś jest.
Dwa łóżeczka.
Ja muszę pokazać dla mamusi. Tato, patrz!
Dla mamusi tato patrz.
<laughs> Mamusi!
Wow.
Tego jeszcze nie grali.
Mamo! A ty na górze, to muszę... Ola, zacieka.
Nie da się z nią żyć.
To zatrzymaj.
Jezu, prawie rozlałam. Teraz przejście. Mm. Mm.
I tu jest takie.
Już jest.
Teraz to, to otwieramy.
O Jezu, się otwiera za szybko. Może to wyjmijmy.
Nie, to potem wyjdzie.
Na koniec? Dobra. Patrzcie!
Jak ładnie to jest. I to plastikiem. O, tu jest takie o. O. O, ach. Tu czuję, że będzie laleczka.
Tu mamy instrukcję.
Tu czuję, że będzie laleczka.
Dobra. Może najpierw od największych rzeczy, czy od najmniejszych?
O najmniejszy.
Bo to nie będzie miało sensu, więc...
No tak.
Dobra, czyli od tego zaczynamy, to ja może...
Mama, patrz. Jeszcze jest takie wielkie.
Ja niebieskie, a ty różowe.
O. No nie, no ja mam baby otwierać.
Otwieraj pierwsze.
Jeszcze patrz, mamo.
Tu chyba naklejki jakieś będą.
Nie wiemy, co tu jest.
No tak. Uuu, patrzcie! Ola, my mamy to, co było na pudełku.
Co to? Co to jest?
No.
To jest peruka, ale
Peruka.
Dla laleczki
jaka ładna, patrz.
Ty, patrz.
malutkiej.
Konfetti.
No mama, wyjęłaś mnie przy widzach. Patrzcie, konfetti.
Ktoś nas ogląda? Ja nawet nie wiem.
Tak, to my nagrywamy.
Słuchaj, no.
Patrzcie, o takie tu jest konfetti z księżycami.
A do kogo wy mówicie?
O, pokazałam.
Jeszcze mam drugie konfetti i spódniczkę.
Do widzów. Ten, kto będzie oglądał.
Tak? Ubranko. W środku.
A u mnie?
Nie.
U mnie są buciki.
O, patrzcie.
A tu... Tu jakaś buteleczka chyba.
O, wysypało się. Ale tu jak teraz to wyjmować?
Sil- silver, silver screen.
A to co tu jest? O M G. Potem otworzymy to.
No już to...
Ja to... Dobra, dobra.
To wyci...
Tego się nie da?
Nie, to się nie wycina. Myślałem, że...
Chciałam tej...
To się nie da otworzyć tego?
Nie chcesz lepiej?
Da się.
No to co tu masz robić?
No jeszcze nie. Różowe otworzyłaś?
Dobrze.
A co chcesz jako ty?
Dobra, ja niebieskie.
Peruka. Ej, tu będzie pewnie duża.
Już trochę otwarte było.
A tu coś tu jest.
Ty. Patrzajcie, jaka peruka ta!
Dwie peruki na razie.
Czyli mała będzie... Patrzcie.
O Jezu, jaka wielka głowa.
Peruki!
A teraz to. Trzy, dwa, jeden. Różowe! Patrzcie!
Tam się...
Łóżeczko!
Ej, będziesz to na
Mama!
Ją całą wrzątkiem zalewam.
wyprawę.
Patrz, jest jej, jej, to są jej tak.
Patrzcie.
Łóżeczko.
Głowa LOL będzie mniej więcej taka, a malutkiej taka.
Patrz, tata.
Wow.
Ale jak na małą LOL, ta będzie duża.
Otworzyłam to w środku!
Jeszcze więcej! Ja biorę niebieskie, a ty różowe.
No, szkoda, że
Jestem ciekawa, co będzie z
Nie no,
nie,
tym tym.
ty masz te.
O.
Czekaj, ja ci dam te, a ja biorę te,
że nie kupiliśmy drugiego.
No weź!
dobra? No, ty masz większą, a ja mam dwie mniejsze.
No za takie pieniądze to tam...
No, właśnie. Zawsze to
Dobra, zaczynamy od najmniejszych.
Ja to myślałem, że
No to jest moje
A, dobra.
jedna koleżanka ma koleżanka.
jedna. Myślałem, że to jedna była tylko.
Uwaga, co mam?
Miska z popcornem!
A ja mam takie podstawki.
A ta sześćdziesiąt złotych no dużo, bo to jest raczej tak
Uuu, a to ja mam fajniejsze.
Popcorn.
Miska z popcornem.
Bo to do oglądania telewizji zestaw.
Dobra.
O ja cię. A ja muszę to.
Wiecie.
Dalej będzie. O.
Dobra.
Patrzcie, szlafrok!
Wow!
A to jest co?
Agata, mieszadełko masz.
A to chyba do tego.
<laughs> Co to jest to?
A to, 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 to.
O, to będzie trzeba chyba coś wygrzebać.
A to jest to ode mnie.
No Agaciu, będziemy zaraz sprawdzać instrukcję trzeba.
I teraz największe
Instrukcje.
Tu masz o, całe jacuzzi chyba, nie wiem co to jest takie.
bierzemy. Tak.
Tak, to jest jacuzzi.
Jacuzzi z tymi, tymi. Dobra, rozrywałam.
Braku, braku.
A, to
A ja mam dużą!
uuu, wow, ale ładne.
Ale one dziwnie wyglądają bez. Ale ma te ładne kuczyki, takie puchate.
Zakładamy peruki. Dawaj.
Może, może kisielu ktoś chce.
Zakładamy. Nie, dzięki.
Nie dziękuję.
Nie wyglądam na patyczek.
Eł, eł, eł! To jest...
<laughs> Ale fajne.
I takie ładne ma kucyki.
Dziubasek.
Patrz, widzisz, o ten patyczek.
Dziubasek ma magnes, to on wie, że może coś innego też metalowego by łapał pewnie.
Możesz bro, brokat mieszasz w tym pudełeczku, tak?
Do tego. Gluta będziesz robić!
No, tak. Masz.
Gluta będziemy robić tym.
Mama, idealnie trafiłyśmy!
No, ale nawet nie wiedziałyśmy, że takie...
Ej, zakładaj szla...
O,
Ja ci szlafroka założę.
ale fajne. Ale tu się potem pobawimy nimi.
No to dziewczynki, o to można stawiać tu.
Jeżeli się to przepraszam.
O.
Skris, top, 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 jest,
I je tu postawić na przykład, tak?
Ale fajnie, no.
jest, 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 tip, tip, tip,
A poczekaj, pokaż mi tą malutką.
Ale ona nie stoi, musi buciki mieć chyba.
tip, top, top, top.
Tak, pewnie tak.
I tu buciki masz całą tą bucików.
Ale tutaj są buciki, o w tych o. Nie, to jest ubranie. Ola Lani na koncert ubranie. Jest takie ładne łóżeczko. Słuchajcie, taki popcornik będą jeść.
Kurde, fajne, bo jest pudełko. Ja to lubię te pudełka większe, bo to zawsze
Ma gdzie schować.
wtedy się zbierasz, no zbierasz wszystko w jedno.
A nie, y, wszystko do tego, do tego, a jak jest już duże, to wszystko możesz na raz wrzucić i już posprzątane.
Mama, dobra, ty pokazuj swoją, a ja pokazuję swoją.
Ale ta lalka, widzisz, synu, jaka fajna? Tata nie chciał kupić.
Będzie model.
Moja jest y, jak na małą, y, bardzo przystojna.
Dobra, na razie pokażemy
Ale nie ma kolczyków.
Chcesz coś jeszcze zjeść?
koncertową wersję. Ok?
Glut.
Nie, może tak.
Najpierw y, no, y, nocowe, tak?
Gluta robimy.
Nie, może chyba milion.
No to gluta, ale to musimy z mamą. To może po filmiku. Ola!
Nie.
Tak!
Nagrywamy.
Ola! Bo źle coś znowu zrobimy.
Instrukcję otwórz i wtedy.
I będzie źle.
No, ja przeczytam instrukcję i będzie dobrze.
Tak?
Jak zrobić gluta? Poradnik numer jeden. Nie napisane nigdzie. Nie no, są jakieś Eleven i nowy dla mordercy.
Co się odetniesz?
No nie ma po polsku chyba.
Mówię, że mamo. Do, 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 zjedz, zjedz, zjedz.
To może kanap kanapeczkę zrobisz sobie?
<laughs> Zjedz.
Do, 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 zjedz, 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 zjedz.
Takie malutkie zjesz kanapeczki?
A właśnie, dysolucję?
Mama, ale tu nie ma po polsku.
Nie. Bo chleb tostowy.
Pojechać.
Podjechać kupić, co? U nas w sklepie.
Do, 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 zjedz, zjedz, zjedz,
Bułeczki może tam.
Mama, ale gdzie tu napisane?
bi, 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 do, do, do.
Co?
Jak ten?
Pół ty by tak rano zrobił.
Jak to zrobić?
Czy nie kupy?
To otwieram.
Mama,
Tak.
To.
ty nie wiesz.
Zaraz.
I to.
Nie.
No, tu jest
Można
Ten,
pokazany
podskoczyć, to jak
normalnie, no.
obrazek tylko. Ja zrozumiałam tak, że cało, całe to otwieramy, proszę bardzo.
No to rano podskoczę, to na telefon starczy, tak? Chyba że ty jeszcze chcesz. To tyle to chleba nam wystarczy.
Otwieraj to.
Czy nie starczy?
Ja nie będę jadła dzisiaj.
To jest twarde.
Nie chce mi się nawet. Może tak coś przygotuję, ale...
No ja to coś tam... No dziewczyny, nie, starczy.
Nie, pod spodem jest
<coughs> Rano kupię świeży.
O tym wkładasz tutaj.
Pewnie.
Tego gluta.
Chyba musisz tak.
Ten jeszcze, wiesz, nie kupię chleb, nie?
Czekaj, żeby było widać tu.
To...
Nie, ja wiem, bo ja dzisiaj nie wiem. Do pracy brałem.
A! Wypada.
Ale ten glut jest jakiś dziwny.
Bo potem się zrobi inny. Będzie trzeba chyba jakiejś wody dodać.
Ziółek mi napisał, telefon zablokuj, właśnie dzwoniłeś drugi raz. Hmm. Bo ja wcześniej z nim rozmawiałem, on chyba w kieszeni mi się wciskało.
Rośliną. Rośliną.
Z rośliną je?
Dobra, co mamy? Opaskę na oczy.
Opaska na oczy i butelka.
Hmm.
O matko, ona jest cała w żelu. Ona jest cała w tym tym.
I teraz będziesz dodawać konfetti.
O, to tak pięknie pachnie plastikiem. Poczekaj, ja wszystko muszę wciągnąć. Ja.
To trochę jak kubka lolowa wygląda.
No trochę tak. Ej, ty to tak mówisz, a to będzie na YouTube'a, tak?
Nie wiem, czy to nie po tym księdzu za atmosferze się chce
No. No to...
No, tak mówią.
Żeby
Ty się masz.
Się zachowuje jak to bark.
No weź mi nie pluj do ucha na moje nowe kolczyki.
No wtedy mi jak zostaliśmy, to też od razu szybko zaraz przyszedłem.
Dobra. W imieniu youtuberów.
Youtuberki nie pluje ci na kolczyki. Powinnaś tak powiedzieć. Tak mówi prawdziwa youtuberka.
Dobra, ja dodaję te, a ty te dodajesz, tak?
Znaczy nie. Tak.
Ja fioletowe, ty różowe.
Tam nawet różowy.
Pillow fight!
I wygląda strasznie, ale smaku jest bardzo smaczny.
Skibidi dabber dabber dabber. Skibidi dabber dabber dabber. Skibidi.
Uuu!
Skibidi dop. Skibidi dabber dabber dabber. Skibidi skibidi dabber. Skibidi dabber dabber dabber. Skibidi skibidi dabber.
Ej, dla mojej małej też coś powinno być, co nie? No bo moja nic nie ma i jest taka smutna.
Ma, będzie miała buty pewnie. A nie, to są buty pewnie dla mojej. Skibidi, skibidi, dabber, dabber, dabber.
Patrz, ma sukieneczkę.
To są buty chyba dla niej.
Patrzcie, ma sukieneczkę.
Nie wiem, jakieś... A moja tylko ma jakie ubrania.
Patrz, ma spódniczkę.
Ma spódniczkę tylko...
No i ma ten. A poza tym patrz, jak zdejmiesz,
No wiem, ona ma ubrania.
topik ma taki ładny. Jak z tym to będzie ładny.
A dla widzów nie pokazuj.
Dobra, to ja otwieram tym razem.
No bo tu mamy
A co dalej trzeba zrobić?
Okej.
No.
To może jeść się zjeść.
Jeść trzeba zjeść, bo ptaszek się naja, to musi się najeść.
Uuu. Slumber. Naklejeczka, patrzcie.
No wiem teraz.
Ej, nie, to, to jest topik dla twojej.
Ale, a po... A po to ten co trzeba z tym zrobić? Mama, zrobiliśmy tak, jak było na obrazku. I co z tym robić?
Dzieciom łatwiej, bo krótkie są.
Jak to jest taki żel, to już nie w ogóle glutowe.
Mm.
Tu są takie te rzeczy.
Nie wiadomo, co trzeba robić.
Ogórki.
Mama, nie wiadomo, co trzeba dalej robić. Jeść.
Dreaming Big.
No, proszę, Ewa z Krzysztofem.
Jeść.
W górach.
No to Agatka, tak jak wyszło, tak wyszło.
Do tragedii doszło po słowackiej stronie Tatr. Lawina porwała trzech.
Co?
Było ta od, od tego od, oddzielić od gwiazdek teraz? Stawić wam same gwiazdki?
O Boże, gdzie one są?
Możemy, nie wycieraj sweterek. Możemy przez sitko.
Chyba Ukraina może?
No.
Ale zobacz, jakie widoki.
Co, pojechał na Ukrainę?
Ale pojemniczek będzie potrzebny.
Kopaonik pomiędzy.
Patrz ona.
Wiem, pokazywałam ci.
Ej, to będziemy, wiem. Najpierw, słuchajcie, najpierw moda nocna.
Chodź.
Z łóżeczkiem.
Będziemy robić pokaz mody, zaraz to ogarniemy.
Ja już mam swoją. Y, tylko jeszcze to. Dobra, zatrzymujemy.
Masz jeszcze herbaty?
Teraz my jesteśmy takie piękne, no wiecie, na wieczór ja nie mam takich pięknych włosków, ale dobra.
Jeszcze coś?
Jemy popcorn, siostrzyczko?
Coś jeszcze?
Masz troszkę popcornu.
Niam, niam, niam.
Mm, ale smaczny.
Kanapkę chcesz?
Zaraz chyba zdejmę kolczyki. Pa! A zaraz moda dzienna.
Agatko, ale przyszłaś, wzięłaś. I wzięła i...
Idziemy na pokaz mody. Mm.
Chodź, tyle.
Mm. Jesteśmy takie śliczne.
Tak. Na, na, na.
Siostro, a teraz pokazujemy wam trik. Poklepcie ścianę, a potem spróbujcie podskoczyć. Nie da się. A potem cztery razy poklepcie ścianę.
Właśnie ja mam do jedzenia.
Raz, dwa, trzy, cztery. I wtedy podskoczcie. Widzicie, jak wysoko możecie skakać? To jest superaśne.
Uhu.
Spróbujcie też.
Niam, piciu.
Hmm.
A teraz robimy przechodzenie.
Nie ma.
Sprzątanie.
Rzodkiewka mocy nie ma.
Nie, przechodzenie. Tada.
O tak. Niech kanapkę skończę.
Tada.
A jutro ty idziesz na basen, czy pojutrze, to może nie ma sensu.
I to już chyba koniec.
A jest teraz na ferie?
Koniec robimy?
Z Agnieszką ma iść, no.
A. Mm.
Agata, robimy koniec filmika?
Właśnie, Agata, może nie ma sensu myć sobie głowy. Ona nie jest ani przetłuszczona.
Dobra, robimy koniec filmika. Pa!
A.